Dzięki wam. Nie. Aha, to dobrze, to zobaczysz to. Też idziesz? Idziesz już? No dobrze. Idziesz?
Dobra, odprowadzimy dziewczyny.
Idziemy odprowadzić.
Ja nie wiem, ja jestem uzależniony od Marty, także co ona powie, to koniec.
No, ty nie. Dobra. Marta zostaje.
A co, uciekasz? No ja muszę. A ty uciekasz?
Wiśnia, nie szalej. Kanadyjka. Fajny, nie?
Niemiaszek.
<laughs> Niemiaszek.
Niemiaszek. Myśmy tak ten mówili, no nie? Niemiaszki byli.
Niemiaszki, Kanadyjki, udziechowki, dzierżoniowki.
No. Tak. Dokładnie. No, do, dobranoc.
Gdzie też nie?
Nie, ja nie idę nigdzie, co ty, ja do rana mogę.
No to fajnie.
Wow, kto to tak wyruszył z kopyta?
Wszyscy spier... spierdzielają wszyscy.
Beata chyba, bo szybko chciała uciec, żeby ten, żeby samochód...
Marta!
Nie, jeszcze było zaraz siedzimy przy Nie przesadzaj, może.
Marta!
<laughs> Oko chce ci, oko chce ci zrobić.
Marta!
Wszystkie zmarszczki, nie?
Nie, ka nie, nie kaszli do aparatu.
<laughs> On, on kręci film.